W piątek w Komendzie Powiatowej Straży Pożarnej w Końskich młodzież z całego powiatu rywalizowała w prestiżowym i lubianym już 42. Ogólnopolskim Turnieju Wiedzy Pożarniczej. Do rywalizacji podeszło dokładnie 39 uczestników w trzech grupach wiekowych klas 1-6 szkół podstawowych, w kategorii klas 7, 8 i 3 gimnazjum oraz w kategorii szkół ponadgimnazjalnych.
Dwa etapy polegają na tym, że uczniowie na pierwszym etapie rozwiązują test pisemny jednokrotnego wyboru. Jest 30 pytań do rozwiązania, oczywiście wszystko w tematyce pożarniczej. I najlepsze 3 bądź 5 osób, to zależy, ile punktów osiągną. Jeżeli się powtarza ilość, no to rozstrzygamy tam do skutku, ale maksymalnie może 5 osób przejść do etapu ustnego. Teraz na etapie ustnym są pytania dla wszystkich takie same, no i odpowiednio są punktowane w zależności od udzielonej odpowiedzi.
Tylko zwycięzcy awansują dalej.
Tak, tylko zwycięzcy. Mamy tradycję na terenie naszego powiatu dosyć bogate, jeżeli chodzi o reprezentowanie na turnieju wojewódzkim, a nawet już centralnym. No i liczymy na to, że w tym roku sukces uczniowie z naszego rejonu odniosą.
O wynikach turnieju decydowała komisja w składzie brygadier Marek Kowalczyk, członek zarządu Powiatowego Związku OSP Tadeusz Nowakowski, starszy kapitan Mariusz Czapelski i kapitan Robert Pałosz. Pytania, zwłaszcza w drugiej ustnej części, były niezwykle wymagające. Wymagały specjalistycznej wiedzy z zakresu technik pożarniczych, jak i dotyczącej historii i obecnego funkcjonowania Straży Pożarnej w Polsce. Ostatecznie najlepszymi okazali się w kategorii najmłodszej Kacper Mytkowski ze szkoły podstawowej w Kopaninach, w kategorii klasy 7, 8 oraz 3 gimnazjum Antoni Tańculski ze szkoły podstawowej w Gowarczowie, a wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych Anna Gonerka zamieszkująca w Fałkowie, a ucząca się w drugim liceum w Końskich. Najlepszym nagrody wręczali naczelnik oświaty w Starostwie Powiatowym Krzysztof Stachera wspólnie z komendantem powiatowym Grzegorzem Zielińskim.
Życzymy powodzenia tym, którzy wygrali na dalszych eliminacjach. No i cóż, no liczymy na to, że ten turniej w latach następnych będzie się również cieszył tak dużym zainteresowaniem.
Miałem przyjemność słuchania tutaj takiego elementu tego ustnego. Łatwo nie było. Jestem w szoku. I nie będę dyskutował.
Tak, my też.
Nawet słowa, naprawdę podziwiam was. Bardzo was podziwiam, a zwłaszcza tutaj dziewczyny. No, kapitalnie. I zwycięzcom gratuluję. Wszystkiego najlepszego.
Wygrani wezmą udział w eliminacjach wojewódzkich, których daty jeszcze nie ustalono. Jeżeli i tam im się powiedzie, to zakwalifikują się do centralnego finału, czego im bardzo życzymy.